Gotowe dla potomności. Hej, chodź tędy. Powoli. Tylko ostrożnie. Nic mi nie jest! Trzymam się.
Spotkamy się na górze!
Hej.
Hej. Nate, auto z szornem.
Kolejne armaty. Zupełnie jak u Tew.
Trucizna jest potężniejsza od armat.
Co?
No wiesz, no bo w końcu otruł to było kiepsko. Wybacz.
Tak, dość marne. Słowo dnia? Ostentacja.
Dlaczego nie zabił Tew? Bo był jego prawą ręką?
Tak, właśnie tak było. <laughs> Wyobrażasz sobie, jak to jest pracować dla psychopaty?
<laughs> Jak w mojej pierwszej pracy.
<laughs> Masz na myśli swojego producenta?
Nie, kierownika z Macho Nacho.
Pracowałaś w Macho Nacho?
Dorabiałam sobie w liceum.
Nosiłaś sombrero?
W każdym razie mój szef był psychopatą.
Był kierownikiem Macho Nacho.
Nie przeginaj, dobra?
Patrz, zabarykadowali wejście.
I zostawili za sobą mnóstwo śladów.
Sprawdźmy, dokąd poszli. Kolejne ślady. Huh.
Gdzie się podzieli wszyscy najemnicy?
Podejrzana sprawa. Przecież powinni już tu być.
Zupełnie jakby wyparowali.
Chyba nie sądzisz, że są duchami piratów.
Nawet taki nie żart, okej?
Hej, chodź tutaj.
Ślady prowadzą do środka. Niech to zabarykadowane.
Po co się odgrodzili? Nie mów, że...
Coś znaleźli. Pomóż mi to otworzyć.
Dobra. Cholera! Cholera! Prawa strona, Nate! Nate, to jeszcze nie koniec!
Kolejni!
O nie! Nate!
Ale masz gadane.
Jezu, nic ci nie jest?
Nie, wpadliśmy prosto w ich sidła.
Ta. Otwórzmy te drzwi. Sprawdźmy, co chcieli ukryć. Okej, spróbujmy. Gotowa? O, dzień dobry. A to co?
To jest jakiś list. Pisano Avery.
Serio? To czytaj.
Moi wierni słudzy, na nasz piękny raj padł cień, wobec czego musimy bronić jego bogactw. Zdradliwy Tew zna nasze tajemnice. Musimy działać szybko. Zniszczcie tamę, oczyśćcie New Devon.
Oho.
Aha. I zanieście skarb na statek przez tajne przejście.
Tew i Avery się poróżnili.
<laughs> Dziwisz się?
O, już nie.
Proszę.
Dzięki. Poszukajmy tego przejścia.
Nie widzę więcej śladów.
Okej, a więc dokąd poszli?
Przeniknęli przez ścianę?
<laughs>
Rozejrzyjmy się.
Zapalniczka sama.
Upuścił ją?
Tak, celowo. To, czego szukamy, jest gdzieś w pobliżu.
Na pewno jest stąd jakieś wyjście.
Może to tajne przejście Avery'ego. Gdzie jest przełącznik? Może to jest przełącznik? Nie. Ciekawe, czy... Nie? Może to... Jednak nie. No i proszę. Niech to.
Nate?
Tak? Masz coś?
Chyba tak.
Wow.
Dobrze, że rozgryźli to za nas.
Jak to zrobiłaś?
Na miejscu Libertalii znalazłam zakrwawiony odcisk palca i wcisnęłam.
Dobra robota.
Czyli Avery chciał przenieść skarb na statek.
Tak.
Myślisz, że skarb jest jeszcze na wyspie?
Myślę, że to już nie ma znaczenia. No i jesteśmy.
Ostrożnie, Nate. Uważaj na głowę.
Tak.
Ech. O! Zdaje się, że Avery zbudował sobie schronik.
Tak, ciekawe, gdzie to prowadzi.
Zaraz się przekonamy.
To miejsce nie wygląda solidnie.
Tak.
Patrz, świeże ślady. Na pewno szli tędy.
Nie śpieszmy się.
Cholera. Proszę bardzo.
Co to za hałas?
A pewnie ludzie Nadine mają słabość do podkładania dynamitu.
Trzeba być idiotą, żeby zrobić to.
No, mądrzy to oni nie są. Hej, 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 czekaj.
To jakiś rodzaj pułapki?
Tak. Samowi i reszcie udało się jakoś przejść. Spróbujmy pójść ich śladem.
Ugh.
Nie byłoby tak źle, gdyby nie to skrzypienie.
Po prostu nie idź tam, gdzie nie idą ślady.
<laughs> Że co?
I relaksu. Uff. Elena, spójrz. Ślady kończą się tutaj.
Przejście zawaliło się pewnie tuż za nimi.
Hej, chodź, spróbujmy to usunąć, dobra?
Dobra.
Znajdziemy inne przejście. O nie, nie rób mi tego! Cholera. No dalej! Cholera.
Hej, masz jeszcze zapalniczkę sama?
Tak, dobra myśl. Zapal się. Dawaj, dawaj, dawaj. No oczywiście, nic nie zostawił. Niech go szlag. Na łodzi kopcił jak smok.
Bez nerwów. Mam jakieś zapałki.
Serio?
Jasne. Mówisz, masz. O, sorry.
A, moja głowa.
Sekundę.
No cześć.
Tutaj!
A, potknąłem się.
Tutaj!
Dzięki, dobrze się przygotowałaś.
Ktoś musiał. Chodź, poszukajmy przejścia.
Ale tu romantycznie, co?
<laughs> Masz dziwne
Ej, to wygląda obiecująco. Podsadzić się?
Tak.
Chodź. Okej, no dawaj.
Okej, chodź na górę.
Okej, dzięki.
Uważaj na głowę.
Tak.
Ostrożnie.
Wow.
Co to ma być?
Ręce, które mnie okradły. Wow, Avery nawet nie udawał, że mu nie odbiło.
Nie podoba mi się to.
Mnie też. Chodźmy stąd. O, zobacz, Avery zostawił dla nas szubiennicę.
Szubienice.
Co?
Mówi się szubienice.
Jesteś pewna?
Tak.
Cóż, nikt nie lubi mądrali.
Szubienice.
Zaraz czy to... Żyjesz?
Tak, chyba tak. Co to było?
Pułapka. Avery zdecydowanie nie życzył sobie gości. Okej, patrz pod nogi.
Ja? Co ty na to nadepnąłeś?
Dobra. Kurde. Jasna cholera.
Wszystko okej?
Tak, jak na razie tak. Może lepiej zachowam. A niech to. Żyjesz?
Dobra. Cóż, teraz wiemy, co wywołało tamtą eksplozję. Hej, Nate. Znalazłam skrót.
Skąd wiesz, że to skrót?
Usiłuję zachować rozum.
O,
Ostrożnie, trochę tu ślisko.
Jezu.
Avery ozdobił i tę komnatę.
Kolejne ozdoby z kości. Cholera, kolejne mumie. Nie wybuchajcie. A, Jezu! Chyba o coś prosiłem. To na pewno nie jest zdrowe dla płuc. Dobrze, dobrze. Żałuję, że nie mam stoperów. Nie mówię za głośno?
Nate, ostrożnie.
Wiem. A, Avery zamienił się w Egipcjanina. Tyle, że mumifikacja nie była, jakby to powiedzieć, dobrowolna.
No, wróciliśmy na szlak.
Ślady prowadzą tutaj.
Przygotuj się na walkę.
Zawsze jestem gotowa.
Zaraz to jakaś aluzja do mnie?
Nie, możesz się uspokoić?
Może sama się uspokój. Ci tutaj najwyraźniej nie uważali. Ani śladu po samie. Zbyt blisko! Wow, jest! Po raz pierwszy doceniłem wybuchające mumie Avery'ego.
Usta, które źle o mnie mówiły.
Nie chciałbym zobaczyć jego choinki.
Nie widzę żadnych śladów. Musimy iść inną drogą niż pozostali.
Okej, zobaczmy, czy uda się podgonić. Witam panią.
Cześć! Więc korytarze się łączą.
Najwyraźniej.
Chyba tu doszło do jakiejś bitwy.
Ta, między ludźmi Tew i Avery'ego. Przepraszam. Halo?
Jakiś klucz. Co to za kartka?
O, już mówię, to list od Tew. Ten klucz pomoże nam się stąd wydostać.
Dobrze to słyszeć.
Z tyłu są jakieś symbole.
Czas poszukać zamka.
O, rany.
Nie, nie, nie. Nie!
Cholera. Ja jestem cały! Zamierzasz wybuchnąć? Co? Nie? A ty?
Ten facet był niezdrowo podejrzliwy.
Nie, o nie, o nie, o nie! O! <laughs> Okej, okej. Coś jeszcze? O, te wiszące kości były zdecydowanie straszniejsze.
Ale mimo wszystko.
A takie 3 na 10.
Raczej 4.
Aż tyle?
Mhm. O, uszy mi się zatkały.
A, schodzimy coraz niżej.
Okej, kolejna pułapka.
Tak, a na ziemi żadnych śladów.